Hej, cześć, witajcie z powrotem. Dzisiaj to jest druga część budowania skarbca dla naszego ulubionego yy, mieszkańca, czyli Gienka. Miał być dzisiaj trochę inny odcinek, ale sprawy się skomplikowały, bo będzie nowa seria z moim kolegą. Nie Listonis, tylko z takim innym. On nie ma kanału. Yy, napisał komentarz pod moim filmikiem, gdy przedstawiałem Azaliowo wam pierwszy raz. No i ten. No i będzie seria na nowym serwerze z nim. Yy, jak będziecie chcieli, żeby ona się pojawiła yy, w ogóle, bo mam nadzieję, że będziecie chcieli. Wreszcie z kimś będę nagrywał, a nie tylko fabularnie. Oj, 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 a tu co się stało? Ja tu mam kanion? Ja nic o tym nie wiedziałem. Ty, jeszcze aksolotle tu pływają. Co się tu zadziało? Widzowie. Ja jestem oczywiście Miłosz_Miłek, ale w ogóle co tu się stało? Nie wiedziałem o istnieniu tej jaskini. Ale la laguje. Co tu się zadziało? Co tu się zadziało? Oj, oj, oj. Że ja taką tutaj mam kopalnię? I że jeszcze o tym nie wiedziałem? Co to się tu działo? Że o tym nie wiedziałem. Oj, widzowie, widzowie, wy to, czy wy to widzicie? No i cóż, wracam do budowy, bo tutaj zaraz się rozproszę i będzie po budowaniu. Ja to dobrze robię? Chyba dobrze. Um. No to na czym to ja skończyłem? Aha, będzie też jeszcze nowsza seria, którą, którą stworzę za dwa tygodnie. Bo za tydzień będzie odcinek z tym przyjacielem, kolegą moim. Eee, z tej nowej serii. Mm, będzie ten i będę budował i będę robił komiksy w Paincie. Eee, dajcie znać, czy będzie, czy chcecie tą serię. Eee, ale ja ją w sumie bardzo chcę. Nie wiem jak wy. Więc... No także więc. No. Miło by mi było, gdybyście też ją chcieli, bo... No nie wiem, czy, czy ja naprawdę... Bu- czy znowu jest burza?
Red, to był weather. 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 E, clear. No to wracamy do budowania. Mm, tak, takie odcinki będą trwały dosyć krótko, bo będę robił po dwie, trzy strony komiksu. Mm, no i w sumie w-, nie ma żadnych sensownych niestety komentarzy, z czego bardzo mi jest smutno, bo bardzo bym chciał, y, żeby były jakieś fajne komentarze. Jeden fajny komentarz napisał pod ostatnim odcinkiem Słowak jakiś, nie pamiętam jego nazwy, ale napisał bardzo fajny komentarz. E, mogę powiedzieć, e, początek. Ahoj, Mil. E, niesamowita produkcja wideo. Nie, no nie pamiętam już. Pamiętam tylko początek. No ale, e, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam cię serdecznie, bo to jest jedyny sensowny komentarz, który ktoś napisał, bo więcej w sumie komentarzy nie było i tak. W ogóle co to taki niski sufit był zawsze? Czy mi się tylko wydaje? On się zmniejszył. No ja to chyba mi się tylko wydaje. Co tu się stało? Przecież ten sufit jeszcze tam to był do podłogi. Nawet możecie z-, do tego, do podłogi. Zobaczcie. Tu są korzenie. Co tu się w ogóle stało, że ja tego nie zauważyłem? No i jeszcze jedno piętro bym mógł budować. Co tu się dzieje, to ja nie wiem. Nie mam słów po prostu do tego. Nie mam słów, widzowie. O, a tutaj trawa jest. Mm. Py... Oj, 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 oj. Czy to jest, to jest na pewno Gienka? Oj, jednak nie. E, widzowie, czy, czy mi to tam jakoś specjalnie nie przeszkadza, nie żeby coś, ale no, co tu się dzieje, stało właśnie? Pochodnie postawiać trzeba, bo mi się... O kurde, ale mi świat faluje. No, no, kończ się, bo... Ten ekran to mało co... Mi się, mi się wydawało, że zaraz zemdleję od tego ekranu. Dobrze, że to nie są mdłości plus to, bo wtedy to bym ten... W sensie efekty w Minecrafcie. Bo wtedy to by było... Oj, co to by było?
Nie chcę wiedzieć. Wtedy to bym pewnie skończył nagrywać odcinek. I rozpoczął go od nowa. Dzisiaj też będziemy nas robili domek dla tej krowy, która się usiedliła u, osiedliła u Gienka. O, co ja robię? Ech. Mm, bo, no bo jak tak można? Będziemy jej też nazwę wymyślali. I w sumie skarbiec Gienka zrobiony. Wreszcie, widzowie, skończyliśmy skarbiec Gienka. Teraz chodźmy do niego. Gienuś. Gienuś, złaź stąd i zobacz swój nowy ten. A no tak, zabudowałem mu drzwi. Dobra, te drzwi mu zostawię, ale temu zabudujemy. Kochani. Um, w ogóle, czekaj, to jest mądre, żeby to zrobić. Nie wiem, zrobię tutaj taką dziurę deskową. I zrobimy taką podłogę i takie coś, żeby nam się mały Gienuś nie zgubił. Krowa, tak. Idziemy po krowę. Znacznik. Znacznik. Krasula ją nazwiemy może. Nie wiem, skąd mi to przyszło do głowy. Krasula chyba. Będzie krasula z niej. Będziesz od dzisiaj krowo krasulą. Krasula. W ogóle, co to jest za nazwa? Krasula. Hula krasula. Krówko, budujemy teraz dla ciebie mm, budę. O, Gienek. Siema, Gienuś. Co tam? Krasula. No wracaj tu, krasula. Pszenicę chyba muszę wziąć. Bo ta krasula to ona. Krasula, chodź. Krasula, krasula, nie uciekaj, nie uciekaj, jesteś. Teraz wystarczy. No nie, czy ta burza musi tak cały czas tu łazić nade mną? To mnie zaczyna denerwować. Mm, dobra, krasula, idź sobie. Mm. To był brama. Bram... Nie? Co to było w takim razie? Jak nie bramka, to co? Bloki dekoracyjne? Nawet nie pamiętam, gdzie to jest. Ej, no widzowie, co tu się dzieje? Gdzie to jest? W ogóle. Ej, no bez jaj. Co jest? No w mechanizmach tego raczej nie będzie. Furtka, ja nie mogę.
Krasula, albo idziesz tu, albo idziesz tam. No zdecyduj się, Krasula. Suń się, tu stawiam furtkę. No. Nie wiem, kiedy będę mógł Gienka wypuścić stąd. Ale na pewno wkrótce. Dobra, wychodzimy stąd. W ogóle gdzie się podzieli? A dobra, są wszyscy osadnicy. Pan, kto to jest? Halo, kim pan jest? No i może przydałoby się w końcu przejść na... Właśnie w tym odcinku przechodzimy na survival. Wreszcie... Czekaj, ale ja muszę coś jeszcze zobaczyć na kreatywie. Pozwolicie. W swojej bazie, tylko muszę znowu... Ojej, to ona tak zarosła, czy mi się tylko wydaje? Chyba tak była. Nie wiem. O, oczywiście jak wchodzę, to zawsze laguję. Czemu tak jest? Nie wiem. W czym by to było, jakby tam było? Co ja właśnie powiedziałem? W czym by to było, jakby tam było? Dobra. Znacznik będzie chyba po prostu prościej nawet. Rozstawiamy, rozstawiamy. No i jest. Weźmiemy sobie jeden. I możemy przechodzić na survival. Nie widza, tylko survival. O, o kurde, w podłodze, w podłogę mnie wbił. Dobra, to zaczynamy wreszcie survival. Mm. To będzie ten. Hmm. Tomek. Tomek. Może chyba być Tomek. A drugi, a osiołek to może być Hubert. Nie wiem czemu Hubert. Ale chyba, ale chyba może być. Jak ktoś ma na imię Hubert, to przepraszam, ale po prostu nie mam na nic innego pomysłu. Hubert. Nie chcę też nikogo urazić, ale po prostu brzmi to dobrze. Jak na osiołka mojego. Poza tym to, to nie jest osioł, tylko to jest rumak. Więc ktoś, to, ktoś, kto ma na imię Hubert już, lub Tomek, musi mieć teraz szczęście. Bo to nie jest, no halo, wyłaź. Bo to nie jest zwykły osioł, to jest rumak. Dwa rumaki. Więc na pewno Powi- nie powinno się nikt czuć urażonym. Ty, ty jesteś moim koniem? Co jest? Nie wiedziałem o tym. Dobra, ty miałeś być Tomek. Dobra, to teraz idziemy po tego, to, po osiołka. Jakim cudem one się odczepiły? Hubert. No i proszę. Mm, to ja sobie chyba to wszystko mogę już powkładać do góry i zacząć wreszcie normalny survival. Co by dzisiaj tu porobić? To jest największe pytanie, na które ja nigdy nie znam odpowiedzi. Będę musiał coś wymyślić. Aha. Gdy sobie tak robiłem screeny do miniaturek, to widziałem coś. Tam trzeba pójść. Takie coś e, i to ma chyba nawet dob- mam nawet dobre przeczucie, co może z tym się stać. No naprawdę? Jak nie deszcz, jak nie burza, to deszcz. Czy te warunki pogodowe mogą się pojawić trochę rzadziej? Da się je wyłączyć. Ja nie chcę ich wyłączać, tylko ja chcę, żeby po prostu były rzadziej. Wymagam aż tak wie, wiele Mojang. Chyba Minecon już do jeden osiemnaście był. Nie gram na snapshotach, bo ja gram tylko, nagrywam na tylko pełnych wersjach. No więc teraz będziemy musieli do tamtego miejsca iść. Tylko zajrzę, czy tam ktoś jest. Sadnicy dalej są. W sumie chyba się nic tam nie zmienia. Dobra. Ale wracając, y, idziemy do tego miejsca. To było chyba jakieś pole dyniowe bodajże. Przynajmniej tak to z góry wyglądało. Po drugiej stronie Azaliowa. Po tej, o właśnie gdzie idę. Teraz wystarczy skręcić i powinno to być drzewo, przy którym rosną dynie. No gdzieś tutaj gdzieś powinno być. O właśnie o tym mówię. Dynio, dynie nadchodzę. W ogóle ja, ale to przysięgam, że aż do teraz nie wiedziałem, że tu jest, że jest taka polana. Że tu jest, jest takie pole dyniowe. W ogóle co to jest? To są, są jakby kopie moich, moich zwierząt. Chyba nikt się nie wkurzy, gdy zabiorę. Eh. No raczej na pewno się nikt nie wkurzy. Drewno się zetnę. W ogóle nie wiem, czy wam pokazywałem, ale mam wydajność pięć, naprawę i ostrość na siekierze. Więc ja po prostu kliknę na ten, na dynię, a jej już nie ma. W ogóle ich aż tak dużo tu było? Mi się, ja mi się... O, jabłko.
Dobra, to spadamy stąd już. Do tajnego przejścia, które było tu. Tu? Czekaj, to było to? Nie, to nie było to. Ale gdzieś tutaj było tajne przejście. Pamiętacie, jak wam pokazywałem tą wielką dziurę? Tam była jeszcze taka dziura do wyjścia. Ale najwyraźniej zniknęła. Mówicie, trudno. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie tak samo długo trwał jak poprzedni, bo poprzedniego to w ogóle nie kontrolowałem. Tego też nie będę kontrolował, bo to nie powiem, no bo nie chcę, żeby... Też nie chcę przedłużać i was nudzić tym, jak sprawdzam. O kurczę, co ja w drzwi wbiegam. Jakbyście się pytali, kiedy Włodzimierz będzie po kwarantannie, to nie wiem. Naprawdę nie wiem, kiedy Włodzimierz będzie, nie będzie, kiedy Włodzimierzowi się skończy kwarantanna. O, handlarze, patrzcie. Gadają ze sobą. Łuczarz i ten. Fajne macie? Bez jaj, ale ja was nie uderzałem przecież. No, czy ja wam coś zrobiłem? Widzowie, ja, ja, ja ich nie biłem przed, przy nagrywaniu, więc na pewno to jest niemożliwe w, w żadnym stopniu. Chodźcie, kto chce iść na wolność? Nikt nie chce, to ja ich może nakarmię. Tylko zrobię sobie tutaj dniowy posąg. Dniową wieżę. Po co ja tarczę brałem? Ta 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 ta. O nie! No i... Hmm. No bywa i tak, ale no. Bez jaj, no. Ja co to... Ty naprawdę jestem aż taki głupi, ale ja nic nie zrobiłem, golemie. Nie uderzyłem cię przecież. Czemu od razu mnie nie lubisz? Jak ja ci nic nie zrobiłem. Widzowie, ja mu coś zrobiłem? Golem. No, ej. Masz za swoje. Tylko nie zgiń. Nie, bo ty nie zginiesz. Ja ciebie... No widzowie, no patrzcie, jacy, jaki ten golem jest nieogarnięty. No, ja rozumiem, że, że, że golem mnie leje, ale że ty? No, jeszcze deszcz zaczął padać. Po prostu pięknie. Co, dwóch? Co? Widzowie?
No bez jaj, wyłaź stąd. No, dziękuję bardzo. To nie jest miejsce dla ciebie. Niestety nie mogę zmienić, bo jesteśmy już w survival. Bez komend. E, no nie. O. Tylko mi się wydaje, że tak zacina, czy to tak faktycznie zacina? E, bo mnie wpadł znowu do tej wody. trzydzieści trzy, a tak mało. Patrzcie, jak to się opłaca mieć farmę. Więcej niż zasadziłeś, możesz dostać. Widzowie, widzicie to? E, pamiętacie, jak napisał e, Igor Waszka? Czy jakoś tak on miał? I Oliver? On chciał ze mną grać. Ten Igor. Halo, wstawać. Mm. No i oczywiście dzisiaj mu się jakby, jakby sprawy pokomplikowały. Nie wiem czemu. Ej, przez ścianę? Oszuści. Nie, nie oszukuj. Przez ścianę się nie bije. No bierz tego ziemniaka. To masz jakiś problem? Patrzcie, ile tam macie ziemniaków. Wziąć więcej osadników. Możecie zacząć współpracować? No, golem. Chcesz tego? Ja mu nic nie zrobiłem, widzowie. Czemu on mnie tak bije? No aha, czyli to było to przejście, które ja po prostu sobie sam rozwaliłem. Więc ja chyba będę musiał się z wami za powoli żegnać. Wejdę po prostu na dach, żeby mnie nic w międzyczasie nie zabiło, gdy będę robił miniaturkę. E, no właśnie. Okej. Ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się, papatki. No i cześć.